Ten dzisiejszy odcinek będzie o tym, jak się w ogóle nie przygotowywać do urlopu. Oczywiście zawsze można, jak ktoś lubi i ktoś potrzebuje, że nikt nikomu nie zabroni. Przygotować się do urlopu tak samo jak się przygotowuje projekty. Ale jak to zrobić, by w ogóle się nie przygotowywać, a pojechać tam, gdzie się chce. Dokładnie tak jak my w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim. Aby było ciekawe i aby deszcz nie był dla nas przykry, to w tym roku w cztery rodziny, pięcioro dzieci, na rowerach, pięćset sześćdziesiąt pięć kilometrów z Lubina do Gietrzwałdu w trzynaście dni. I oczywiście ŻUK. ŻUK z ekipą transportową.
W życiu dróg wiele jest, którą wybrać, jak iść, nie wiemy. Każdej z nich inny cel, inna trudność i sens. Czy dojdziemy? A Bóg map nie rozdaje, Bóg map nie rozdaje, nie wiesz, dokąd iść. A Bóg czasu nie mierzy, Bóg czasu nie mierzy, nie wiesz, czy ci wystarczy sił.
Fantastyczni ludzie, fantastyczne zdarzenia. Coś niesamowitego. Nasza Polska jest naprawdę świetna, jeśli chodzi o podróżowanie, poszukiwania i znajdywania naprawdę przepięknych, fantastycznych miejsc. Przeogromna ilość dróg szutrowych, leśnych, do których można dojechać, wjechać. Coś, czego raczej na przykład w Europie Zachodniej nie doświadczymy. Inna bardzo ważna rzecz. Można powiedzieć tak. Proboszcz? Ważna osoba. W każdej wsi. Sołtys też. Bardzo ważna. Komendant straży? Ochotniczej Straży Powiatowej? To przecież niesamowita fucha. Ale słuchajcie, bez gospodyń kół wiejskich, czyli bez ich aprobaty, ci trzej fantastyczni ludzie tak właściwie to nic nie mogą. Co jeszcze można powiedzieć o tej naszej podróży?
Podzielić obowiązki. Podzielić i to mocno. Transport, zaopatrzeniowiec, kuchnia, serwis rowerowy i kogoś, kto by to wszystkich poganiał.
Wiem, że jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce nam zabrać szczęście. Uciszyć nam głos, my będziemy ponad to.